To tędy wjeżdżali cesarze, to tędy wjeżdżała Kleopatra. Łuk triumfalny. Kwintesencja starożytnego Rzymu. Niestety mocno podniszczonego. Ale tam na horyzoncie macie łuk Tytusa i tam się znajduje menora, herb Izraela, ponieważ Izraelici nie mogli przedstawiać, rysować kształtów, mogli pisać, natomiast takich symboli nie mogli zrobić, a tutaj Rzymianie coś takiego stworzyli. Piękna droga cesarska, jak widzicie w Rzymie gigantyczna ilość turystów. To nie tylko harcerze z Polski i grupy z Polski. Co mnie bardzo cieszy, że młodzież z Polski przyjeżdża tutaj i poznaje kulturę antyczną, bo może to będzie inspiracja do tego, żeby powróciła łacina do szkół średnich. Forum Romanum po upadku cesarstwa systematycznie upadało. Doszło do tego, że tutaj się pasły owce, ale papieże zorientowali się, jaka wartość jest tych niesamowitych budowli i wprowadzili swoistą opiekę konserwatorską. Zobaczcie, jak niesamowicie zdobne były te łuki triumfalne, budowane na cześć zwycięskich wojen, niestety podbojów. A gdy były podboje, to byli oczywiście niewolnicy. I to jest ta druga strona potęgi Cesarstwa Rzymskiego. Kultura z jednej strony, ale z drugiej strony zniewolenie wielu narodów. W konsekwencji czego Cesarstwo Rzymskie stworzyło z Morza Śródziemnego swoje jezioro wewnętrzne. Pozdrawiam Was z Forum Romanum. Czuwaj!